Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie na moim warsztacie i czas na sto sześćdziesiąty czwarty unboxing paczki. Jest to paczucha, którą wysłał do mnie Bronek Recykling i coś tam jest jeszcze w środku od Witki, tak więc wielki, wielki dzięki dla Was, pozdrowionka dla Witki i pozdrowionka dla Bartka, który prowadzi kanał Bronek Recykling. No i co, no jestem bardzo ciekaw, co tam jest w środku. Paczka, paczka całkiem spora, całkiem spora, duża. Największy gabaryt, jaki mógł być w paczkomacie. A więc co no, kamera na statyw i dobieramy się do tej paczuszki. Wyciągamy nożyk od neodymowego kasty. I, i tak, i tak, i tak. E, na razie tak nat-, natniemy. Góra paczki jest po-, podobno oznaczona krzyżykiem z taśmy klejącej. Więc sobie zobaczymy, gdzie jest góra. E, oczywiście kto jest ciekawy fajnych, cieka-, oczywiście jak ktoś jest ciekawy odcinków, ktoś, oczywiście jak ktoś lubi oglądać odcinki z demontażu, no to zapraszam już gorąco na kanał Bronek Recykling. Na pewno podlinkuję, tak żeby było wiadomo, jak dotrzeć. Nie no, góra zapewne jest tutaj. <laughs> Nie może być inaczej. No i co? Wszyscy razem zaglądamy, co tam Bronek Recykling przygotował. Wypełnienie. Cyk. I co tu mamy? Książki, a więc tematy na targ staroci. Wielkie dzięki. Przyda się. Chociaż ze mnie to jest znawca książek i czytelnik <laughs> słaby. E, zawsze podziwiam Kubę Lipca. Jak on potrafi świetnie czytać i swoje kąciki czytelnicze organizować. No ale nic, będą książki jako fanty na targ staroci. Stanisław Lem, Cyberiada. Hm. Tego autora znam. Książka, książka. E, wkrótce będzie się, będę się właśnie chyba wybierał na targ staroci. No, w lutym jeszcze nie, ale może uda się w marcu.
Jaskinia Swobody. O, żelki są. Dzięki. Będzie słodko. Boski potwór. A, to do mnie. <laughs> McLaren. Dobrze, trafi do fantów na targ staroci. Tutaj jakaś paczuszka jest. Pod spodem jeszcze coś tam jest. Aha, wszystko wiem. Dobra. Dobrze. To tak, zaglądamy tutaj do tej paczuszki. No tutaj, do tej paczuszki, no to samo się otwiera. Tyskie <laughs> wróciło do Tychów. E, fajny egzemplarz kolekcjonerski. Dzięki, Bartek. I tutaj jakiś też pakuneczek. Mm, niam, niam. Uwielbiam tą przekąskę do piwa. Świetna jest. Normalnie jak to zjem, to koty za mną <laughs> latają. Żartuję oczywiście. Wielkie dzięki. E, karma dla, dla kociaków. Trzeba. Moje koty na pewno się ucieszą. I tutaj na spodzie, na spodzie jest coś, jest coś oczywiście od Witki. Teraz część druga paczki. Paczka w paczce, niespodzianka w niespodziance. E, kartonik na bok. I co my tu mamy? Ho, ho, ho. Takie kable. Już kiedyś takie kable, sporo tych kabli przerobiłem. Linka aluminiowa będzie. Super Witka, wielkie dzięki. Tutaj, co to? Jakiś miecz samuraja? Też chyba, nie? Amelinium. Taki jakiś, takie coś. <laughs> Normalnie, ale wygląda jak jakiś miecz, kurde. Witka, wielkie dzięki. E, kabelki. Fajne właśnie takie coś, ja się z tym, z tym rozprawiałem właśnie moją korowarką. Miałem też właśnie pocięte na właśnie takie odcinki. I będzie wydobywane aluminium, a więc będzie e, wkrótce możliwe, że odcinek też z korowareczką, z korowarką. Fajnie, Witka. Wielkie, wielkie dzięki. Cieszę się bardzo. Na pewno się przyda, nie zmarnuje się. No i dzięki Tobie będzie odcinek. E, nie wiem kiedy, ale będzie. Jeszcze w ogóle jest bananówka. Z tego kartoniku też się bardzo cieszę, bo tego nigdy dos-, dos-, dosyć, jeżeli chodzi o, o targi staroci, no to właśnie napakowanie e, takich łakoci. Super. E, dzięki za książeczki. Dobra, sobie teraz to wszystko inaczej poukładam.
No i taki zestaw w paczce od Bronek Recykling i od Witki. <laughs> Ta książka przykuła moją uwagę. Jedz zgodnie ze swoją grupą krwi. Ciekawe, ciekawe. E, warto może to będzie poczytać i się <laughs> zaznajomić. E, no co no, dziękuję, dziękuję wam bardzo. Dziękuję Witka, dziękuję Bartek. E, kociaki będą zadowolone, Flaming też będzie zadowolony. E, Nadia i pani Flamingowa też <laughs> będą zadowolone. E, wypatrujcie oczywiście odcinka e, skorowania e, kabelków aluminiowych, tak więc Witka, wielkie, wielkie dzięki. No i fanty na targ staroci do działu z książką, chociaż ja tam książek nie mam, ale na pewno wezmę to ze sobą. No chyba że czymś się zainteresuje Nadia, bo Nadia na przykład sporo czyta w odróżnieniu od, od Flaminga. E, no i co no, każda paczka cieszy, ja się bardzo cieszę. Super, zawsze jest to dla mnie takim e, e, miłym doświadczeniem, tak, takim miłym odczuciem, uczuciem, że w ogóle ktoś chce wysłać, spakować to, nadać, e, skontaktować się też w tej, w tej sprawie, także ja bardzo dziękuję. Każda paczka cieszy. Ja się bardzo, bardzo cieszę. Towaru na targ staroci pomalutku przybywa. Pomalutku, tu troszeczkę, tu troszkę, tam troszkę, a potem są całe pudła i ciężko się spakować. E, tak więc Witka, ja oczywiście Tobie bardzo, bardzo dziękuję. E, dziękuję też Tobie za tą aktywność na moim kanale. E, pod każdym odcinek zostaw, pod każdym odcinkiem zostawiasz komentarz. Jesteś na premierkach, zapewne dzisiaj też jesteś, tak więc wielkie, wielkie dzięki dla Ciebie, że jesteś aktywna na moim kanale. No i dalej Bronek Recykling, wielkie dzięki za te fanty na targ starości, na targ starości, na targ staroci i, i za te smakołyki. E, oczywiście ja wszystkich gorąco zachęcam właśnie do odwiedzin kanału e, Bronek Recykling. Jak ktoś lubi właśnie demontaże, taką tem-, tem-, tematykę warsztatową, to wpadajcie tam do, do niego. Sporo odcinków tej treści jest. No i co? No jadę już do domu skosztować mięsko. Takie żarciki się flaminga trzymią. <laughs> Trzymiaj, trzymają, trzymają, trzymią. Eee, tego jeszcze nie wypiłem. Można wygrać bilet na pociąg. Pociąg już pojechał. <laughs> No nic no. Eee, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za paczuszkę. Eee, ja też oczywiście się zbieram do lasu, bo lubię ostatnio siedzieć w, lesie, w lesie. Eee, czas na kolejną leśną przygodę.
Standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania. Wielkie dzięki za chęć wysłania paczki i gorąco polecam właśnie kanał, odwiedźcie sobie tutaj Bronek Recykling, klikając właśnie tutaj ikonę. Wpadnijcie tam nawet pod tym odcinku, zostawcie coś od ciebie, od siebie, napiszcie, że jesteście od Flaminga i co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!